Dzień dobry, dzisiaj postaram się Wam pokazać, jak skonfigurować centralkę dwukanałową dwa K do pracy z siłownikami Super Jack jako automat bramy dwuskrzydłowej. Centralka jest wyposażona, wysyłana jest z zasilaczem dwudziestoczterowoltowym. Trzeba go przestawić suwakiem z boku na dwadzieścia cztery wolty. Podłączyć zasilanie, czyli czerwony zawsze jest plusem do pinu drugiego. Pozworkować odpowiednio centralkę, czyli połączyć pin drugi według instrukcji drugi, trzeci, szósty, minus. To może być czarny kabel, ale równie dobrze może być biały lub zielony lub niebieski. Zworkujemy pierwszy, piąty i ósmy pin. Wyjścia naszej centralki to piny cztery i siedem. Centralka ma trzy tryby pracy: tryb chwilowy, włącz, wyłącz i przerzutnik ustawiany tą zworką. Według instrukcji ustawiamy, zbierając dwa dolne piny. Jest to tryb przerzutnik najbardziej uniwersalny. Tryb włącz, wyłącz pozwala nam na zatrzymanie w dowolnym momencie bramy. Cóż jeszcze? Programowanie pilota. Piloty nie są zaprogramowane. Programujemy przyciskiem Learn, naciskając przycisk Learn i dowolny przycisk na pilocie. Dioda nam potwierdzi. Centralka jest zaprogramowana. Następuje zmiana polaryzacji, czyli brama się na przykład otwiera lub w tej chwili zamyka. Centralka ma wbudowany drut ferrytowany pełniący rolę anteny. Jeżeli po rozciągnięciu tego drutu zasięg wynosi trzydzieści pięćdziesiąt metrów, jest on odpowiedni i nie montujemy już anteny tej rozsuwanej, która jest dołączona do zestawu. Jeżeli jest taka konieczność, musimy ją zamontować przewodem, podłączyć przewodem koncentrycznym pięćdziesięcioohmowym na wysokości co najmniej półtora metra, tak żeby on, ta antena nie stykała się z żadnym elementem bramy, żeby po prostu nie była e, uziemiona. To by było wszystko. Bezpiecznik. Bezpiecznik dwa i pół ampera do trzy piętnaście. Jest on niezbędny, ponieważ jeżeli są źle wyłącz-, ustawione wyłączniki krańcowe, może uszkodzić się mufa napędowa siłownika lub nawet jeżeli jakoś przeżyje tą blokadę, to spali się wirnik przy czterech amperach. Także to jest poważna dosyć sprawa. Jeżeli będzie zamontowany ten bezpiecznik, przepali się bezpiecznik szybki topikowy, nic się wówczas nie stanie.